Dzisiaj bardzo ważny odcinek. Piątek, 18, kolejna kryptoprasówka przed nami. Zaczynamy. Pomimo tego, że w tym tygodniu działo się bardzo, bardzo dużo, Bitcoin rozpoczął swój rajd, przebijając swoje szczyty z 2020 roku. PayPal ogłasza ogromne wsparcie dla kryptowalut oraz kolejne firmy rynku tradycyjnego inwestują w bitcoina jako hedge, jako zabezpieczenie przed zbliżającą się inflacją. Działo się naprawdę dużo. To pewnie usłyszeliście na innych kanałach, w różnych mediach, więc nie ma w ogóle sensu, abym dodawał tutaj swój komentarz. Ja po raz kolejny chciałbym z Wami dzisiaj porozmawiać o tym, co mnie tak naprawdę kręci, o tym, co zwracaliście uwagę, że jest właśnie na tym kanale najbardziej wartościowe, czyli porozmawiamy sobie o wiedzy odnośnie rynku kryptowalut takiej i o pewnych przemyśleniach, które w ostatnim czasie gdzieś trafiły do mnie poprzez analizowanie przeróżnych projektów. Dzisiaj porozmawiamy sobie o inflacji, dzisiaj porozmawiamy sobie i o tym, jak dużo nowych tokenów wchodzi na ten rynek i inflacja w nich jest tak ogromna, że tak naprawdę jest tutaj jedno ogromne, ogromne ryzyko. Dzisiaj właśnie o tym ryzyku, dzisiaj o wykorzystaniu tej wiedzy do tego, aby znaleźć idealny moment wejścia, więc mam nadzieję, że sporo wartości dzisiaj Wam przekażę, więc żeby nie przedłużać, rozpoczynamy teraz. Go! Zanim zaczniemy, pamiętajcie, w opisie pod każdym filmem macie dostęp do naszych grup Brainstorm, tam rozmawiamy ogłoszenia, tam wrzucam swoje przemyślenia, różne analizy, jakieś szybkie informacje z rynku. To, co jest ważne, to kilka tygodni temu odpaliłem też, opublikowałem swojego pierwszego e-booka, którego możecie ściągnąć. Ściągacie e-booka, automatycznie zapisuję Was do listy mailingowej, na której będę ekskluzywnie publikował różne przemyślenia i takie dodatki odnośnie różnych filmów, czyli tego, co wrzucam na YouTube, czyli ten newsletter jest takim szerszym uzupełnieniem tej wiedzy, więc zachęcam Was, linki w opisie, linki w komentarzach. A teraz rozpoczynamy. Go! Rynek tak naprawdę kryptowalut, jakikolwiek rynek, można podzielić na taką grubą krechą na dwa okresy. Jeden okres to jest okres optymizmu, okres, w którym dzieje się dobrze, wyceny wszystkiego rosną w górę, inwestorzy są w pełnej euforii, może nie w euforii, ale w bardzo dobrym nastroju, inwestują, uważają, że każdy kolejny projekt jest wartościowy, warto w niego wchodzić, jest FOMO, są ogromne zainteresowania przeróżnymi private sale'ami. To jest okres, który był z nami przez kilka miesięcy. Wydaje mi się, że czerwiec, lipiec, sierpień to był taki najbardziej, najszybszy, to był taki najszybszy okres. Tu naprawdę ta euforia, ten optymizm, ta euforia później już na samym końcu była bardzo, bardzo duża.
Jest oczywiście okres, który przez ostatnie kilka lat na tym rynku kryptowalut o dużo częściej nam towarzyszył, czyli okres, w którym brakuje optymizmu, raczej jest pesymizm, raczej jest zwątpienie co do wzrostów altcoinów, co do inwestycji w altcoiny. I ten okres mamy od września. Okres, w którym indeksy DeFi spadają na łeb, na szyję. Okres, w którym inwestycje, które jeszcze jakieś kilka miesięcy temu wydawało się niesamowicie ciekawe, niesamowicie w ogóle oblegane, ciężko było się dostać do private sale, w tym momencie spadają, spadają ciągle coraz, coraz niżej. I zwróćcie uwagę, jak to wszystko tutaj działa. Jeden moment, czyli ogromne spadki, nagle strach się pojawił i z takiego miejsca, w którym każdy chciał inwestować w kolejne projekty, w kolejne perełki, które wchodziły, jesteśmy w miejscu, w którym inwestycje, które jakiś czas temu wydawały się bardzo atrakcyjne, w tym momencie spadają poniżej ceny ICO i nikt ich nie chce za bardzo kupować. Ta zmiana tego nastroju w tym 2020 roku była tak duża, że tak naprawdę mnie osobiście też to zaskoczyło na tyle, że nie spodziewałem się, że tak szybko przejdziemy z tak dużej euforii do ogromnych, ogromnych spadków nastrojów i tego pesymizmu, ale tak się stało. I to jest właśnie rynek, który nas zaskakuje w przeróżny sposób. Ja dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać, dlaczego się tak dzieje i jak w tym wszystkim znaleźć dobre momenty wejścia w niektóre projekty. Wróćmy na razie, wróćmy gdzieś tam do początku roku, gdy tam wrócicie do moich filmów, mówiłem o różnych projektach. Mówiłem o THORChainie, mówiłem o Kusamie, mówiłem o XDAI, mówiłem o Origin Protocol, który wszedł na Binance w nudzie, nagle pojawiła się ogromna pompa i zrobiła swoje. Mówiłem o kawie, mówiłem o przeróżnych, przeróżnych projektach. To, co jest ciekawe, to to, że gdy sobie popatrzymy teraz na te projekty z perspektywy czasu, to były to projekty, które w pewnym sensie dawały najwięcej, najwięcej zarobić. W każdej inwestycji, gdy wchodzimy w jakąś inwestycję, warto sobie zadać na tym rynku krypto, warto sobie zadać pytanie, w jakim momencie wchodzimy, po jakiej cenie wchodzimy, czy ta cena jest bliska ICO, czy ta cena jest bliska może już w fazie nawet nie ICO, ale w fazie seed, czyli bardzo, bardzo wczesnej. Czy ta cena jest atrakcyjna, czy może jesteśmy powyżej ceny ICO, czyli jest jakaś grupa osób, która kupiła niżej i byłaby w stanie na nas to zrzucić. Jest bardzo dużo pytań związanych z tym idealnym momentem wejścia w inwestycje. Jeżeli popatrzymy sobie na ten rynek, na różne protokoły, które wchodziły i porównamy je tylko pod względem inflacji, pod względem ilości tokenów, które wchodzą w kolejnych miesiącach, to zobaczycie, że w większości przypadków te projekty, które miały swoje premiery w 2019, 2020, są zaprojektowane, można powiedzieć, dość niekorzystnie dla inwestora, który holduje długoterminowo. Co mam na myśli? Zwróćcie sobie uwagę na, dajmy na to, taką Solanę.
Solana jest projektem, który ma ogromne wsparcie giełdy FTX, ma ogromne wsparcie właśnie prezesa w FTX, czyli Sama. Rozwija się bardzo dobrze, jest to protokół, na którym się coraz więcej zaczyna budować, ale pod tym wszystkim kryje się pewna niewiadoma. Tą niewiadomą jest ilość tokenów dostępnych na Solanie w tym momencie, ilość tokenów, która będzie dostępna za kilka miesięcy. Ja już jakiś czas temu nagrywałem dla Was taki film, w którym warto, jedną z najważniejszych rzeczy jest to, aby sprawdzać sobie te krzywe emisji nowych tokenów na rynek, bo to w pewnym sensie decyduje o tym, czy wasze wejście w inwestycje w tym danym momencie, w którym chcecie kupić, jest dobre. I w tym momencie, jeżeli wrzucimy sobie na tapet Solanę, czyli projekt, który z kilkudziesięciu centów wzrósł na tej naszej hossie, mini hossie w 2020 roku, w tej wakacyjnej, to gdy zobaczymy sobie emisję, ilość, czyli wejście nowych coinów na rynek, czyli kiedy te nowe coiny się pojawiają, to Solana była niezwykle ciekawym projektem na inwestycje w perspektywie kilku miesięcy. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że w Solanie, pomimo tego, że tak mało jednostek było dostępnych na rynku, jest dostępnych nawet w tym momencie, ta niska ilość tych jednostek jest dostępna była dostępna tak naprawdę, jeżeli patrzymy na start, czyli w marcu, przez następne 9 miesięcy. Dopiero w styczniu 2021 roku w Solanie zostanie uwolnionych mnóstwo nowych tokenów. Jeżeli popatrzymy sobie teraz na ten wykres emisji, to zwróćcie uwagę, jak tam jest ściana. I teraz zwróćcie uwagę, że to, co działo się na Solanie przez ostatni czas, to, że ona do 4 dolarów wzrosła, tak naprawdę z 40 centów, czyli można powiedzieć, że razy 10, wzrosła, to tylko dlatego, że nie było nowej emisji coinów, które mogły zrzucać na ten nowy rynek. Czyli nie było więcej coinów, które się pojawiały w emisji i Solana mogła sobie spokojnie, spokojnie rosnąć, bo podaż nowych coinów nie wzrastała. I teraz jeżeli popatrzymy sobie na Solanę z perspektywy inwestycji w 2021 roku, czyli w styczniu, w którym nagle pojawi się tak dużo nowych coinów, to warto sobie zadać pytanie kolejne, jakie te coiny, czyje te coiny będą uwolnione? Czy z inwestycji seed, czy z jakichś strategicznych inwestycji? I wtedy, gdy sobie popatrzymy do góry znowu, jest tabelka i zobaczymy sobie, że w seedzie inwestorzy kupowali za 4 centy, czyli za 4 centy kupowali Solanę. W tym momencie Solana jest po 2 dolary. To stwierdzimy, że jeżeli te tokeny w tym momencie miałyby wyjść na rynek, to inwestorzy seed są zarobieni 20 razy. Jak myślicie? Albo inaczej zadam pytanie. Co wy byście zrobili w momencie, w którym jesteście inwestorem seed, dostajecie swoje tokeny i cena na rynku, taką, do której możecie zrzucić, jest 20 razy wyżej.
Sprzedalibyście? Sprzedalibyście część? Trzymalibyście dalej? Według mnie większość inwestorów sprzedaje swoją początkową inwestycję, czyli pojawia się nowa podaż coinów, które zrzucają ceny. I teraz kolejny przykład, który chciałem Wam powiedzieć. Pamiętacie tą naszą słynną inwestycję w Reserve Protocol, który rozpisałem całą analizę. Jedną z kluczowych rzeczy, którym się trzymałem w przypadku Reserve, było to, że nowe tokeny mają nie wychodzić na rynek do ogłoszenia oficjalnego mainnet. Gdy wchodziliśmy w 2019 roku w Reserve, to informacja była taka, że wraz z mainnetem wejdą nowe tokeny. I pomimo tego, że cyrkulacja tych tokenów jest w tym momencie w okolicach 3-4% w Reserve i tak dużo tokenów jeszcze zostanie uwolnionych, to czułem się bezpiecznie, ponieważ przez najbliższy rok, czyli od momentu mojego wejścia do 2020 roku, 2021, tak mówiło się, że mainnet wtedy wejdzie, jesteśmy bezpieczni. Żadni inwestorzy nie dostaną swoich tokenów do czasu mainnet, czyli są zablokowane, czyli nie ma nowej podaży na rynku. I to jest niezwykle kluczowe. Zwróćcie uwagę, że Kusama, o którym mówiliśmy po dolar, po 2 dolary, mogła wzrastać dlatego, że emisja tych Kusam, czyli ilość tych nowych Kusam, które się pojawiały, była stała. Po prostu ludzie dostali, doszło do jakiegoś początkowego dumpu, ale później z miesiąca na miesiąc nie pojawiało się tak dużo nowych tokenów. Więc jedną z najbardziej istotnych rzeczy w momencie wejścia w jakiś projekt jest sprawdzenie cyrkulacji coina w najbliższych miesiącach, w najbliższych tygodniach. Jeżeli wchodzicie w jakiegoś coina, jeżeli wchodzicie w jakąś nową inwestycję i wchodzicie z założeniami, że chciałbym ją sprzedać za rok, to co musicie zobaczyć, to co musicie sprawdzić, to odpowiedzieć sobie na pytanie, ile za rok będzie nowych tokenów, które wejdą na rynek. Niezwykle ważne pytanie do odpowiedzenia. Jeżeli nagle okazuje się, że tych nowych tokenów będzie 2, 3, 4 razy więcej, to zwróćcie uwagę, że wasza inwestycja w czasie może bardzo stracić na wartości. Jest po dolar, strzelam, i pojawi się 4 razy więcej coinów za rok i pytanie jest takie, czy ten dolar się utrzyma. Kiedy ten dolar się utrzyma, a kiedy spadnie? W momencie, w którym jest brak optymizmu, w momencie, w którym jest rynek taki nie do grania, jeżeli chodzi o alty, tak jak teraz, to nowe coiny, które wchodzą na rynek, osłabiają ciągle ceny. Ludzie realizują zyski, osłabiają, osłabiają ceny. Moment, w którym się zmieni, czyli znowu jest optymistycznie, to to nie ma aż tak dużego znaczenia. Dlaczego? I znowu Wam teraz powiem konkretnym przykładem. Curve DAO, czyli jedna z najciekawszych, najbardziej używanych aplikacji DeFi'owych do zmiany stablecoinów, coś, co jest używane bardzo mocno, coś, co ma ogromne wolumeny, zaproponowali emisję tych swoich tokenów, tych CRV w taki sposób, że codziennie, codziennie 2 miliony nowych coinów wpadało na rynek. I ta inflacja była tak duża, tak ogromna, że <clears throat> po prostu jest ciągle nowa podaż nowych coinów, które wchodzą i są sprzedawane po cenie rynku. Dlatego ten wykres po prostu jest równią w dół. I teraz zwróćcie uwagę, to nie jest wszystko takie proste, bo jeżeli by to było takie proste, to każdy by założył shorta i byśmy shortowali to do gleby. Dlaczego to nie jest takie proste? Dlatego, że gdy Curve DAO weszło w sierpniu, czy tam w lipcu, to wtedy byliśmy w całkowicie innym rynku. Byliśmy w tym rynku, w którym Wam opowiadałem. To był rynek optymistyczny, to był rynek, który nie zwraca uwagi na takie rzeczy jak ilość nowych tokenów, jak podaż, liczy się tu i teraz, liczy się hype. Wtedy Curve miało jeden z największych hype'ów. I zobaczcie, co się działo. My w Curve nawet pomimo tej ogromnej podaży podbijaliśmy. Podbijaliśmy do góry, pod $5. Nagle ogromny wolumen się pojawił. Ludzie to zaczęli kupować. Mówiło się o tym na Twitterze, że zostanie to wybite. I moment, w którym pojawił się pesymizm, pojawiły się te duże spadki na rynku, to był czas, w którym Curve DAO całkowicie zweryfikowało swój wzrost. Obsunęliśmy się ogromnie i od tamtego czasu ciągle, ciągle spadamy. I teraz to, co chcę powiedzieć. Nowa podaż nowych coinów jest bardzo, bardzo istotna w momencie, w którym podejmujecie moment wejścia w dany projekt. Warto to zawsze sprawdzać, ale jeżeli jesteśmy na rynku optymistycznym, to liczy się bardziej hype. Liczy się to, co wokół się mówi wokół tego projektu. Mało kto sprawdza, ile tych nowych tokenów się pojawi. Wszyscy inwestują, bo to jest coś fajnego, coś nowego. Moment, w którym ten rynek jest inny, to jest moment, w którym ludzie nie chcą inwestować w te tokeny. Zastanawiają się, czy to ma w ogóle sens. Więc pojawia się nowa podaż, która spycha ciągle cenę w dół, dlatego tak ciężko jest wyłapać dobry moment wejścia i dlatego ta cena jest ciągle, ciągle zbijana. To jest tak istotne, tak ważne, że właśnie w takich momentach, gdy analizujecie, też to ogłosiłem, że nie jestem za bardzo zaangażowany teraz w rynek, analizuję sobie, ale bardzo bezpiecznie podchodzę do tego wszystkiego. Gram oczywiście swoim założeniem na Ethereum 2.0, ale nie inwestuję w jakieś tam nowe alty, tylko dlatego, że jesteśmy w tym rynku, jesteśmy w tym pesymistycznym rynku, w którym właśnie te rzeczy się liczą. Zróbmy tak. Newsletter, który będzie się pojawiał zawsze u Was o 20 w niedzielę, będzie rozszerzeniem tego odcinka i tam Wam wrzucę przykłady, jak duża jest podaż, jak duża jest inflacja w tych nowych protokołach, które jeszcze ostatnio były tak mocno hype'owe, były tak kupowane, ludzie wszyscy je chcieli mieć, a ta inflacja jest tam tak duża, że jest w okolicach 2, 3, 4 razy w perspektywie roku. Jeżeli my utrzymamy ten pesymistyczny okres na altach przez tak długi czas, to zwróćcie, to jak myślicie, co będzie się działo z cenami tych coinów? I teraz kolejne bardzo ważne pytanie, jeżeli mamy świadomość inflacji, jeżeli mamy świadomość tego, co się dzieje, to kiedy jest dobry moment wejścia?
I tutaj pojawia się kolejny drugi czynnik, który zawsze warto sprawdzać, czyli cena kupna w fazie seed, w fazie pre-ICO i w fazie ICO. Po ile kupowali inwestorzy? Przykład NEAR Protocol. Świetny protokół, bardzo dobra technologia, o której Wam mówiłem, ale rynek się tak zmienił, że wejście w niego jest bardzo, bardzo trudne. Nie wiadomo, gdzie jest ten dołek, nie wiadomo, gdzie jest ten dołek. Dlaczego? Dlatego, że codziennie pojawiają się nowe NEARy. Za rok NEARów będzie około 250% więcej. I teraz, jeżeli my utrzymamy ten pesymistyczny okres, to NEAR ciągle będzie nam spadał w dół. I kiedy NEAR jest w stanie znaleźć swoją glebę? Kiedy NEAR jest w stanie znaleźć swoją podłogę? Pierwszy sposób jest taki, że NEAR nagle dostanie jakąś ogromny byczy news, który sprawi, że wybije go w górę. To jest jedna rzecz, która mi się może zdać, a druga rzecz jest taka, żeby sprawdzić sobie ceny, po których inwestorzy kupowali NEAR. I jeżeli chodzi o NEAR, to przykład Wam powiem. Cena seed to jest 5 centów, od 5 do 15 centów, coś koło tego. Cena ICO 20-30 centów, 40 centów. I teraz macie już pewien obraz tego, gdzie jest ten poziom bólu dla inwestorów, którzy wchodzili wcześniej. Gdzie jest potencjalnie podłoga, czyli w okolicach 40 centów, ta zbliżająca się podaż, inwestorzy prawdopodobnie nie będą chętni, aby sprzedawać poniżej ceny, chyba że bardzo będzie źle, to będą sprzedawać nawet poniżej ceny. Więc w ten sposób można sobie wyznaczyć poziomy, atrakcyjne poziomy wejścia w dany protokół. Jeżeli znamy inflację, jeżeli znamy właśnie tą podaż tego, ile tych coinów będzie pojawiać się w najbliższym czasie i znamy poziomy wejścia inwestorów seed, ICO, pre-ICO, to mamy wszystko, aby wyznaczyć bardzo ciekawy poziom wejścia. Ja tworzę sobie tabelkę pewną i w tej tabelce wpisuję właśnie te, po ile kupowali w ICO, inwestorzy w seed i tak dalej, ale piszę też oczywiście inflację. Wrzucę Wam to właśnie w newsletter, jak ta inflacja jest przeogromna w tych różnych protokołach, które jeszcze jakiś czas temu miały ogromny hype. Ludzie chcieli się po nie pozabijać, a ta inflacja po prostu zabija cenę. W momencie, w którym jesteśmy w pesymistycznym rynku, inflacja zabija cenę. W momencie, jak jesteśmy w optymistycznym rynku, inflacja nie ma tak dużego znaczenia, bo wszystko jest hype'owe, warto kupować i tak dalej. Ludzie się nie boją inwestować. Ale kolejny, na sam koniec chciałbym Wam pokazać jeszcze jeden przykład. Origin Protocol, czyli coś, o czym mówiłem Wam w lutym, coś, co weszło na Binance, odpaliło się na Binance i w Origin Protocol było bardzo podobnie jak w Solanie. Przez kilka miesięcy nie było po prostu nowej podaży. Dla mnie taka informacja to był znak. To był znak do wejścia, dlatego że Origin był stosunkowo nisko wyceniany, nie było nowej podaży i zwróćcie uwagę, co się stało. Origin wystrzelił jak z procy, więc Tam, gdzie nie ma tej nowej podaży, tam, gdzie ta podaż jest rozciągnięta na bardzo długi czas, tam, gdzie większość coinów jest już w cyrkulacji, to są ciekawe momenty wejścia. A tam, gdzie są nowe protokoły z ogromną inflacją, trzeba zadbać o to, aby przeanalizować sobie ceny wejścia w różnych fazach. Dzisiaj właśnie o tym chciałem Wam opowiedzieć, jak to jest istotne w tych czasach, które mamy teraz, w czasach analizy, w czasach, w których musimy analizować to, co się będzie działo w najbliższym czasie. <clears throat> Zaschło mi w gardle. I o tym właśnie dzisiaj. Uważam, że to jest jeden z ważniejszych odcinków na zbliżający się czas. Zbliżający się czas, w którym niezwykle ważna będzie dobra analiza. Przeanalizowanie tego, co może się okazać dobrą inwestycją z perspektywy kilku następnych miesięcy, kilkunastu następnych miesięcy jest kluczowe. A do tego kluczowa jest wiedza odnośnie podaży, odnośnie momentów wejścia inwestorów i ogólnie odnośnie całego hype'u i ciekawego tego, czy dany projekt jest ciekawy. Więc zostawiam Was dzisiaj z tym. Mam nadzieję, że pokazałem Wam to na konkretnych przykładach, abyście widzieli, jak niezwykle ważna jest cyrkulacja, jak niezwykle ważna jest inflacja nowych coinów i moment wejścia, bo to jest klucz do tego, aby wyznaczyć odpowiednie strategie co do wejścia w pozycję, co do upłyniania w różnych etapach. I z tym Was dzisiaj właśnie zostawiam. Dzięki za całe wsparcie, za wszystkie komentarze, za to wszystko, co się dzieje, za to, że pomimo tych spadków, pomimo tego, co się dzieje na rynku, dalej jesteście i mocno tutaj obserwujecie, mocno oglądacie, bo właśnie w takich okresach przychodzą najciekawsze przemyślenia, najciekawsze analizy i najciekawsze inwestycje. I życzę Wam tego, żebyście znaleźli te swoje inwestycje i z nimi popłynęli na nowe, nowe szczyty swoich blokfolio. To tyle w tym odcinku. Zostawiam Was z memem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!